O nie. Nie masz psychy przejechać po tych radiolkach. Zrobisz to. <laughs> Do mnie strzelają. <laughs>
<laughs> A to nie do nas?
Buta chcesz? <laughs> Do nas to było.
Ale megafonem krzyczeli.
Ups.
<laughs> Oni nas ścigają, czy co?
Nie, nie ścigają.
Nas ścigają? Czemu oni na sygnałach cały czas jadą? Ścigają nas!
No to...
Gdzie jesteście? Podjadę, pomogę, staranuję.
A ten k***a co?
To co ty? Krzywy.
Nie, stuwa, że się na VMAXie w nich. O, 3 dni, DM pojazdem.
To.
<laughs> A ty się jeszcze to wepchał.
Kto dostał?
Kto dostał?
Chłop, który przejechał Suchara, a ten jeszcze popchał. <laughs> To leci.
<laughs>
What the... No i luj.
Puśćcie na podwórkę!
Wale wiatro ZW.
Głupie pytanie, a co to znaczy wale wiadro?
Co?
Głupie pytanie, a co to znaczy wale wiadro?
A ile ty masz lat?
Bierzesz marihuanę, woda.
Ile?
Nie!
Nie. Ile ty masz lat?
To nie jest to! 14.
No, to?
Masz wiadro takie, wiesz, takie od mopa, nie?
I budujesz sobie babki z piasku.
No, właśnie mam obok siebie wiadro od mopa, bo będę miał.
No i tam wsypujesz piasek
I walisz sobie babkę i taki zamek
No.
i walisz sobie babkę, nie?
powstaje.
I wtedy masz taki ogromny zamek i to się nazywa wale wiadro.
Dokładnie tak. Walimy majczy wiatro zaraz?
Na jak? Ale suchar to ma 1,75 m, to nie sulaniec.
No. No nie no, to jest taki niski zawodnik piłki nożnej, wiesz, taki niski, ale szybki.
A szybki kur...
Ta, szybki kur... Ale się przestraszyłem.
Chyba w sprzedawaniu kolegów.
Ja pitole, jak się przestraszyłem, chłopie.
A to, że wylałeś piwo na...
Nie, bo leżę se, trzymam se nogi na parapecie i tak ściągnąłem, nie?
A co?
I patrzę przez monitor, że coś leci. <laughs> A to moja noga.
<laughs> Patrzę przez monitor, że coś leci. A to moja noga.
Noga leci.
Idziesz Prelud na wota, czy na 1 szóstkę?
Ja idę się za
Chwilą. To kurwa mogłeś zrobić chuj. Nie umyć się kurwa z tymi talerzami jeb...
<laughs> Pierwszy raz, a od 2 lat, kurwa, w końcu, ale...
W zmywarce miałem się umyć?
Nie,
Z talerzami.
Stary, co go w zmywarzu myje.
Kolega był twój?
Dlaczego tak mówisz, fachowiec teraz do mnie?
Suchar.
No.
Bo w kur...
Kolega?
To.
No tamten.
Który tamten?
No, jak mnie kolega
<laughs> Jak mnie kolega w dupę.
Co to słuchaj? <laughs>
Tak mówił. Puść tego binda.
dzisiaj w nocy w dupę ładował, nie? I wczoraj wieczorem w sensie.
Nagrane.
<laughs>
Ja też mam nagrane, jak że lubisz dupę.
No ale ja...
To chcesz więcej?
Zmiana silnika dodaje ci 2
No coś takiego.
Metry na godzinę.
Nie, zmiana chyba...
To różnicy, jesteś na
Pa! Laweta <laughs> wpadła do wody se. <laughs> Tak na moich oczach.
No to relok.
Oj, oj, oj.
No to relok.
<laughs> Pa jak tam leży.
Ja pozdrawiam babcię bardzo.
Pozdrowienia masz od Łukasza.
Ja jestem fanem.
Jest fanem twoim.
Tak, tak, na pewno.
On naprawdę.
Będę zakładał.
Powiedz, że kasę wysyłał dla ciebie, babcia.
No. Kasę wysyłał.
Nie? A ile?
Ja pani 200 zł dałem.
Cholera, mało.
Mało?
Kupić za te dwie stówy.
No to panu. <laughs> Pani prześlę jeszcze z 1500 mojej babci wezmę.
Może jakąś podróż na wybrzeże, no ale tam za drogo.
Powiedział, że babci swojej weźmie i tobie prześle 1200 jeszcze.
A co, jak to było? Zabierz babci emeryturę. Nie, babka dawaj w tym kiepskim.
Ja mogę moją babcię podać zaraz.
Dawaj ręce, babka!
A rentę, nie. Ja rentę to miałam. Gdzieś.
Mam takie pytanie do babci.
Dobra, pierogi.
Lubi pani palić wiadro?
No mów. Lubisz walić wiadro?
Palić tak, wiadrem w łeb, durny.
A to szkoda.
No ładnie, echo chce.
Każdy ma swój sposób walenia wiadra. <laughs>
Ładniejszy byłby takie stare baniaki do gotowania bielizny.
Ale wiesz, co znaczy walić wiadro?
Nie mam pojęcia.
To dobrze.
To dobrze.
To dobrze.
To dobrze. Wiesz co, głupich nie sieją, cholera. Szkoda, że sami rosną.
A paliłaś kiedyś zioło?
Tak, jak ja ciebie widzę, to mi wiesz co? Zioła się od...
Babcia by wychillowała trochę.
Tak.
No. A może zdrowie skręca babcia?
Cholera utopia by była.
Jebany idiota.
Patrz, co <laughs> Se myślę, co mi tak Stuhra, nie? Jedź, jedź, jedź. No i cyk, będzie skarga i na ciebie. Na ciebie też leci skarga.
Nagrywa to. Mam 20, znaczy 29 sekund materiału.
Jeba idioty, kurwa.
Ale skracanie pod prąd.
No. Ty k***o łysa. <laughs> Przyjadę, to cię kurwa, wezmę brzytwę i zgolę ci ten łeb, frajerze. <laughs>
Chyba skórę z łba.
O, kurwa.
Skróć go.
O łeb go skrócę.
No i chujarkę.
Pies robi.
Dawaj, dawaj, dawaj.
<laughs> O ludzie. Nie da się w San Andreas sterować w powietrzu autem.
Po ile kurierek?
No właśnie o to mi kur...
<laughs> Coś ty zrobił tej kurierce.
Który wczoraj zabawiał pralkę?
Co tam, grubasie?
Doszła pralka, proszę pana.
A?
Kto ją opłaci? Bo pieniądze 1000 zł nie przyszło.
A to nie wiem. No to nie wiem, to za to pralkę to nie wiem, nie wiem.
Powiedz, żeby tato wołał.
Co zrobić? Pralka stoi pod drzwiami, a nikt pieniędzy nie ma.
Na podzamczu.
No to pan wybierze i odstawi za drzwi.
No ale on już stoi przed drzwiami.
No to mówię, do domu na chwilę schować, wyprać i za drzwi odstawić.
Czyli kurwa na gwarancję potem wiesz, pożyczkę zrobić, szybki rękomacik, co nie?
Ta, no. Nie wiem, jakiegoś cegłę tam wrzucić do środka, że się niby zepsuła, nie?
Dobrze, rozumiem. A co potem zrobić z tą pralką, bo kurwa kurier pojechał? Znaczy no, zaraz przyjedzie, powiedział, że pojechał do Żabki.
No to cegło, nie?
No.
To pan ma to do tej pralki wrzucić, to jak jeszcze nie odjechał za daleko, to pan mu w auto wróci pewnie.
A może być pustak? A on już pojechał 5 minut temu, ciekawe czy wróci.
No jak nie wróci, no to darmowa pralka, tak?
Tak.
No, a jak na drugi dzień wróci, to co wtedy? Chuja lecieć?
No to pan na szybko powie, że panu się chce lać, pójdziesz pan robi tą pralkę i że na gwarancję oddaje.
A przecież jak ja wpierdolę tą cegłę, to rozdoli cały bęben. On się skapnie, będzie widział. Chyba że to zawinę w jakiś karton albo w strecza czarnego.
Też ma, kurier też ma duży bęben.
Weź zobacz, opa, weź zeskocz. Idiota jedzie auto odstawić na przecho. Ja.
<laughs> Pokaż, pokaż, pokaż.
Aha.
Pa jak spierdziela.
Dawaj go, weź, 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 sapcie zablokuj.
<laughs> Pa jak na patykach spierdzielił. Weź tą radiolkę tutaj.
Myślałem, że ręczny nie zaciągnął.